Dzień dobry, Tomek Kutera, Polygamia.pl. Jesteśmy trochę zmęczeni, Konrad Hildebrand, ponieważ gramy w, jak to się nazywa? Raving Rabbids Alive and Kicking, czyli grę o królikach od Ubisoftu, która jest tak naprawdę zestawem kinektowych minigierek. Otóż króliki wchodzą do salonu gracza i tam robią bardzo dziwne rzeczy. Więc to wszystko jest taką rzeczywistością rozszerzoną i to jest zestaw minigierek. Co mamy robić?
Dinozaura to
Robimy dinozaura. Nie wiem, o co chodzi, ale czuję się jak w Hole in the Wall.
Nie,
Już w to grałem.
tak, ale dinozaur jest ciekawszy. No, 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 no.
No i co? Więc jak widzicie, to nie jest gra dla normalnych ludzi. Robimy dinozaura. Czuję się dziwnie. Więc króliki nas odkryły. Jesteśmy 0 punktów. Nie podoba mi się ta minigra. Chcę inną.
Ale tutaj trudne są te testy.
Tak, są bardzo trudne w porównaniu do Hole in the Wall. Nie wiem, co nagrywa Bartek, nasz operator, ale nie chcecie tego prawdopodobnie oglądać. Może nam się uda.
Jest!
Jest! Dostaliśmy punkty. Och, jesteśmy piękni. <laughs> Więc to jest gra, w której mamy zrobić czaszkę szatana.
To nie jest możliwe. To nie jest...
Więc Konrad mówi, że niemożliwe. Człowiek małej wiary. <laughs> Więc jeśli chcieliście hardkorowych gier, które sprawią, że legniecie ze zmęczenia na ziemi, to to jest właśnie ta gra.
O.
Tak, zanim dojdą, szybko. O. Next game.
Ty jesteś chyba.
Tak. Więc teraz jesteśmy w menu, jak widzicie. Mamy tutaj podstawowe opcje. Musimy next game. No oczywiście, jak widzicie, system jest trochę skopiowany z Dance Central, ale nie działa zbyt dobrze. Trzeba oczywiście potwierdzić, że nie chcemy już robić królików i sępów. Więc co to jest fajne w Raving Rabbids Alive and Kicking, to na pewno to, że bawić się może nawet do 4 osób, więc cała rodzina, o ile oczywiście będziecie chcieli się w to bawić. Więc podstawowa rzecz a propos Raving Rabbids. Ja lubię gry, które się szybko włączają, zwłaszcza jak są minigierkami, bo chcę sobie pograć przez 5 minut. To nie jest Raving Rabbids. Chociaż Chociaż.
Nie. Teraz ty jesteś aktywny.
Więc gra też szaleje, ponieważ nie wie, który z nas jest aktywny, a który nie.
Która jest stroną pasywną. <laughs>
Najpierw kazała nam się zalogować, teraz też, ale teraz nie wie, który z nas macha ręką. Jak widzicie, ma problemy z Kinectem. Generalnie nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Kinect lubi, jak to ja macham ręką.
Raz ja macham ręką, raz Konrad.
Nie, no sorry.
Teraz Konrad macha ręką.
Nie, ty. Ty machasz ręką.
Teraz ja macham ręką. Ja macham ręką? Nikt nie macha ręką. Kinect oszalał.
No czekaj. A może naciśnij na padzie coś. Może to pomoże.
A, żeby było łatwiej, Ubisoft widocznie zdało sobie sprawę, że granie działa dobrze, więc można korzystać z pada. Dobrze, weźmiemy listę minigierek. I co my takiego mamy? Jak widzicie, trochę tego jest. Nawet bardzo dużo. Więc...
Wet Terror brzmiał dobrze.
Wet Terror?
Tak.
Gdzie to było?
Wyżej. Wyżej, o.
A to nie jest to, w co graliśmy?
A tak, to nie brzmi.
To jest to, w to nie grałem.
No, znaczy, to brzmi dobrze, ale nie jest. Jest bardzo trudne. O, okej.
O! Powiedzmy, że to brzmi dobrze.
Tak.
Two in a team.
Tak, ja odkładam mikrofon.
Więc na XBLA ostatnio pojawia się mnóstwo, mnóstwo gier, które są minigierkami kinektowymi. Tutaj tak naprawdę macie wszystko w jednym. Pytanie, czy chcecie grać w minigierki kinektowe. Jeśli tak, to być może Raving Rabbids Alive and Kicking jest dobrym wyjściem. Otóż teraz jest ciemno i króliki będą nas wyszukiwać latarką, a my musimy się ukrywać. Konrad, ukryj się.
Strasznie trudne.
No musisz się położyć. Uważaj! Leci w twoją stronę, uważaj. Schowaj się. I widzisz, tak stojąc... Ach, wykryły nas! Połóż się. Leż. To jak super, skacz! Prawie się udało.
Straciliśmy wszystkie punkty, chyba nie działam zbyt dobrze. Konrad, ukryj się! A, mamy 0 punktów. Zabiły cię. Zamknij oczy.
Schiza.
Ej, jesteśmy w drużynie.
Ej, to było na serio przerażające. Takie coś powinno być w Rise of Nightmares. Naprawdę fajna minigierka.
Tak, ta minigierka jest naprawdę fajna. Mamy fajne zdjęcia.
Przypomniała mi stare czasy z tej... Z Amigi była taka gra o policjantach, którzy celowali w ciebie. Już nie pamiętam.
Tam też był Kinect?
Nie, nie było tam Kinecta, ale nawet był ten sam system jak w Assassin's Creed Brotherhood i Revelations w multi. Że zdobywałeś punkty za bycie niewidzialnym.
No proszę. Więc w Raving Rabbids Alive and Kicking walutą jest papier toaletowy. Co jest dobrą... Nie, nie chcę play again, chcę change game. Co jest dobrym komentarzem, jeśli chodzi o obecną sytuację dolara. Okay. To co teraz, panie Konradzie?
Ball of Fire. Brzmi jak coś minigierka z Duke'a.
Jak widzicie, menu nie działa specjalnie dobrze. Żeby nie powiedzieć, że w ogóle nie działa.
O, pojedynek.
Och, pojedynek. Konradzie, moje Balls of Fire pokonają twoje Balls of Fire. Mamy odrzucać Flaming Marshmallow?
Au.
Co mamy robić?
O mój Boże.
Co mamy robić? Czy to jest, przepraszam, Pong?
Drodzy czytelnicy, to jest pong, ale trzeba się w nim schylać, żeby regulować uderzenie paletki. O, i Tomek znowu przegrał. Sucker!
Dlaczego to zawsze leci w moją stronę?
Nie wiem, ale na przykład na moim ciągle jest... O. A!
Ej, ale to się nie da grać przez laga.
Nie, mi się udaje, zobacz, strzeliłem ci gola.
No ale gdyby...
Nie masz skilla po prostu. Psz, buja! Zobacz, widzisz? O, tutaj. O. Ej, to jest super. Widzisz, jaką podkręconą ci puściłem?
Więc w taki sposób się nie grałem w Ponga. Nie widzisz, to nie jest takie łatwe, bo...
Nie, to jest lag, naprawdę.
No, bo straciłeś punkt, to lag. Wcześniej jak ja nie straciłem, to nie było mowy o lagu. O, saka.
To mi się udało. Kurczę, wyrównujesz, nie jest dobrze. Nie miałeś szans, żeby to bronić.
No to jest trochę za trudne, bo faktycznie lag sprawia, że trzeba trochę za wcześnie reagować i czasami ciężko ocenić, gdzie kulka doleci.
I co, i wygrałem.
Konrad wygrał. No ale za zdjęcia z tej gry nie wyglądają aż tak bardzo zabawnie.
740, to jak po prostu porażka na Wembley. Nie miałeś żadnych szans. Jestem jak ten koleś, który w drużynie...
A myśmy zremisowali na Wembley.
Nie zremisowaliśmy, skoro wygrałem. A, i kto dostaje 50 papieru dolarów? Ja. Mamy teraz 150. Success failed. Powinien zmienić imię na Tomasz Failed Teraz. Od dzisiaj przez cały dzień będę cię tak nazywał. Więc Failed, jaką następną grą będzie, którą zagramy?
Będzie to gra, w której wygram.
Guitar Zero.
Guitar Zero! To coś dla nas. Och! Play your guitar to attract the rabbits. Okej. Ej, fajne. <laughs> O co chodzi?
To brzmi jak intro do Firestorm 8 Crisis. A, okej, łapie.
A, trzeba ruszać jeszcze palcami.
Nie palcami, tylko po prostu musisz po gryfie. A, bo okej, rozumiem.
Ty musisz łapać nutki? A trzeba łapać te spadające. Widzisz?
Mhm.
Jeszcze.
Dlatego ja mam 800 punktów. Failed.
A nie można się tak bawić? To było fajnie.
Żeby było śmiesznie, ja gram na basie. Gram solówkę, patrz. Patrz, Kinect wykrył, że jestem basistą i dał mi bas. Dopiero teraz się co prawda zorientowałem, ale... Musisz stanąć na jednej nodze. <laughs>
Ta piosenka była tak zła, że chyba wybierał ją ten koleś, który prowadził konferencję Ubisoftu na E3.
Yeah.
Yeah.
Więc wygrałeś ze mną.
Piasek 23 tysiące do 7. Failed. To teraz do końca jutrzejszego dnia będę cię nazywał failed. O, dostałem 10 Uplaya tego.
O, to jesteśmy punkty Uplay.
Oj, 200 tych.
Ale ta minigierka była wyjątkowo zabawna.
Nie, one ogólnie są bardzo dobrze wykonane moim zdaniem. Są po prostu jakąś klasę wyżej tego Hole in the Wall. I co tam mieliśmy?
No, ta z tym, z...
No właśnie, nawet jej nie pamiętamy. Jeszcze jedna.
Może Turn Pickle.
Dobra, otwieramy już ogórki.
Kolejna minigierka, tym razem nazwana Turn Pickle. Zobaczymy, o co w niej chodzi. Spin to open the jar. Okej. Go! Juhu! <laughs> Woo! Jeszcze się mogę kręcić. Jak ci idzie?
Chyba wygrałem.
Dlaczego? <laughs>
Więc, drogie dzieci, jeżeli zastanawialiście się po co, że macie dużo pieniędzy i chcecie wydać na narkotyki, nie warto. Kupcie sobie Kinecta i Raving Rabbids. Stare, dobre kręcenie się dookoła <laughs> daje zaskakująco dobre rezultaty. Więc to był Kinect i króliki, a to był Tomek.